Rosnące ambicje, hasła o wielkiej armii, potężnej gospodarce, przywódczej roli w Europie i rzeczywistość z drugiej strony. Rzeczywistość, w której Polska nie jest państwem pozbawionym znaczenia, ale jest państwem mimo wszystko drugorzędnym w rozgrywce dotyczącej naszego regionu Europy. Państwie, gdzie armia nadal jest w budowie, a gospodarczo niezmiennie od dekad dla Polaków budowa elektrowni atomowej jest zadaniem o skali trudności jak lot na Wenus i z powrotem. To wielkie napięcie pomiędzy tym, czym Polska może być, mogłaby być, czym chcielibyśmy, aby była i czym jest dzisiaj, to wielkie napięcie może doprowadzić do bardzo wielu niepożądanych rezultatów. Może doprowadzić przede wszystkim do zgorzknienia. Wielu z Was, drodzy widzowie, wiem, że widzę, bo widzę po statystykach, że jesteście ludźmi młodymi. Wielu z Was jeszcze nieraz zawiedzie się Polską. Ale w ten cudowny majowy czas chciałbym wystąpić do Was takim malutkim apelem. Nie traćcie ducha, bo walka o to, by stworzyć wspólnotę i państwo, które jest w stanie zagwarantować swoim obywatelom sprawne działanie instytucji państwa, bezpieczeństwo, perspektywy na dobrobyt, to nie jest coś, co się kiedyś kończy. Coś, co jest kiedykolwiek przegrane raz na zawsze albo wygrane raz na zawsze. To jest walka, która toczy się bez ustanku. Nasza historia dobitnie dowodzi, że ta sprawa nigdy nie jest totalnie przegrana. I dzisiaj pozycja wyjściowa i tak relatywnie w stosunku do przeszłych stuleci jest naprawdę wyśmienita.